Zagłębie Lubin mierzyło się z Arką Gdynia w ramach rozgrywek Ekstraklasy. Dzień później na Narodowym Stadionie Rugby w Gdyni Młode Zagłębie grało z Arką. Wynik trochę zaskoczył w sumie kibiców, bo wiadomo, mistrz zagrał z czternastym zespołem zeszłorocznych rozgrywek. No i, i Zagłębie przegrało zero do jednego. A jak ten mecz wyglądał z perspektywy ławki szkoleniowej?
Z perspektywy ławki, bo jeszcze nie udało mi się obejrzeć tego meczu na żywo przez, przez płytę. Ja powiem tak o przewrotnie, że w meczu z Polonią i w meczu z Koroną zagraliśmy dwie dobre połowy. Dwie pierwsze dobre połowy. W meczu z Arką ja uważam, że zagraliśmy cały mecz równo i, i trochę nasza niefrasobliwość w obronie spowodowała to, że przegraliśmy mecz jeden zero, a wyjątkowo jeszcze zabrakło w tym meczu, co potrafiliśmy wykorzystać z Polonią czy, czy z Koroną. Mieliśmy swoje sytuacje i wykorzystaliśmy tak w Arce, mieliśmy sytuację i nie potrafiliśmy żadnej zamienić na bramkę, a przypuszczam, że jak my, my byśmy strzelili pierwszą bramkę, to byśmy ten mecz też wygrali.
A z czego te błędy w obronie wynikały? To, nie wiem, chłopcy w jakimś stopniu na formie odbiła ta podróż do Chin, czy może to są inne czynniki?
Nie, ja myślę, że tutaj nie ma co mieszać ani podróży do Chin, ani to, że rozegraliśmy trzy mecze. Po prostu popełniliśmy błąd w obronie, jeden tak naprawdę poważny, który nas kosztował bramkę i to nie ma nic wspólnego ze zmęczeniem czy tymi wszystkimi przygotowaniami. Po prostu brakiem, konse- brakiem konsekwencji i koncentracji przy tym akurat fragmencie gry.
A w jakiej formie są twoi podopieczni? Jesteś zadowolony z tego, jak się prezentują, jeśli chodzi o, o cechy takie psychofizyczne?
Ja myślę, że ja mogę być zadowolonym pod tym kątem, że roz-, zaczynając rozgrywki na wiosnę mieliśmy problemy yy, piłkarskie. My, my nie potrafiliśmy utrzymywać się przy piłce, grać w ten sposób, co sobie zakładamy. Dzisiaj po trzech meczach, w tym jeden przegrany w Gdyni, ja mogę powiedzieć, że na pewno yy, wyglądamy pod kątem piłkarskim, a, a motorycznie też na pewno nie ma, nie ma uwag, bo, bo te trzy mecze potrafiliśmy spokojnie wytrzymać dziewięćdziesiąt minut. No tak więc się zdarzyło, że przegraliśmy. No, no dzisiaj byśmy wygrali w Gdyni, byśmy wszyscy byli zadowoleni, ale, ale ja też nawet z tej porażki mam, mam, mam takie spostrzeżenia, że z pewnych rzeczy mogę być zadowolonym, bo, bo wynik wynikiem, ale, ale to nie, nie zawsze jest akurat w tym momencie to jest najważniejsze dla nas.
Po tych trzech, tak jak mówisz, pojawiły się jakieś spostrzeżenia. Któryś z chłopców wyróżnił się na ten moment, czy, czy nie chcesz teraz?
Po trzech meczach nie chcę personalnie mówić na taką, na taką rozmowę odnośnie chłopców, jak to przez te pół roku wyglądało, no to chyba możemy się umówić w grudniu i, i wtedy sobie porozmawiamy po siedemnastu kolejkach, czy ktoś te pół roku wykorzystał dobrze, czy, czy po prostu troszeczkę stracił czas, bo po trzech meczach to jest za krótki okres czasu.
Do drużyny wrócił Szymon Skrzypczak, już wspominałeś o tym. Bo po dłuższej kontuzji zawodnik wraca do, do składu, w dwóch meczach już wszedł z ławki. Ile Szymon potrzebuje czasu na to, żeby w pełni się odbudować i, i można było na niego liczyć w przeciągu całego spotkania?
Ja myślę, że Znając Szymona dłuższy okres czasu, ja wiem, że Szymon ma taki chyba organizm, że, że szybko dojdzie i, i to widać i na treningach, i powolutku w, nawet te, te końcówki dwa razy po dwadzieścia, chyba w Gdyni dwadzieścia pięć minut. Ja myślę, to, to jeżeli zdrowie mu dopisze, no miał tą nieszczęśliwą kontuzję, to, to Szymon jest w stanie szybko, bardzo szybko dojść do swojej formy sprzed kontuzji.
Podsłuchałem ostatnio, że nie miałeś okazji oglądać w telewizji nawet, bo wiadomo, byliście w Gdyni wtedy meczu rozgrywanego na Dialog Arenie, ale dopytywałeś się o, o występ Arka Woźniaka.
Nie miałem okazji.
To, że strzelił bramkę, zrobiło na tobie wrażenie, serce mocniej zabiło, w końcu to były podopieczne.
Znaczy ucieszyło mnie to bardzo, bo, bo w Gdyni nie mieliśmy okazji obejrzeć tego meczu. Oglądaliśmy inny mecz, bo nie było akurat tej stacji Orange. Yy, dowiedziałem się, że strzelił Arek bramkę. Cieszyło mnie to, ale no, najbardziej cały czas myślałem o tym, żeby to Zagłębie wygrało, bo ta bramka Arka Woźniaka to no, byłoby jakiś tam malu, malutki sukces yy, tego, że ten chłopak bramkę strzelił, ale, ale tu były ważne trzy punkty i Zagłębie te trzy punkty zdobyło. A że Arek się do tego przyczynił, to, to fajnie, bardzo dobrze i życzę mu, żeby tą formę swoją na pewno coraz miał większą, dopisało mu zdrowie, szczęście i, i żebyśmy się nie cieszyli tylko tą jedną bramką, a, a o wiele więcej.
Chłopcy w jakiś sposób komentowali to trafienie Arka?
Nie, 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 nie słyszałem bynajmniej w tym momencie, żeby skomentowali tą bramkę, jak, jak to się stało. Oglądaliśmy potem yy, skróty, to na pewno no, to nie była łatwa pozycja. Potem miał może łatwiejszą, ale, ale okazało się, że strzelił tą jedną. Cieszmy się z tej jednej.
Mhm. Pierwszy zespół w tej chwili ma przerwę w rozgrywkach. Wy gracie zaległe spotkanie czwartego września z Górnikiem Zabrze. Jakie nastawienie przed tym meczem w drużynie? Wiadomo, że pierwszy zespół Zagłębia wyjechał na ten obóz przygotowawczy do Opalenicy, później piłkarze rozegrają mecz sparingowy dzień wcześniej, z, notabene z Górnikiem Zabrze, czyli, czyli prawdopodobnie zagrasz tylko młodym składem i, i Górnik być może też, bo trenerzy będą mieli okazję do przetestowania tych dublerów.
Tak, w piątek. Też z Górnikiem Zabrze. Ja wiem, co do tej młodości, no, do Gdyni pojechał z nami Rakowski, Dąbrowski, no i można powiedzieć stary Bartek Rymaniak, stary, stary osiemdziesiąty dziewiąty rocznik, czyli tak naprawdę no dzisiaj mówimy o, o Dąbrowskim czy tam Rakowskim jako starzy, a tak naprawdę są dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty drugi rocznik. Pojedziemy, można powiedzieć tak o, inaczej, pojedziemy swoją kadrą i jeżeli takie miałoby miejsce, bo wiadomo, w piątek jest mecz sparingowy, trener Bajor zależy jaki będzie, będzie miał założenie, bo na ten temat z nimi rozmawiałem. No ale jesteśmy przygotowani na taki wariant, na taki wariant. Jeżeli będzie chciał kogoś dać, żeby zagrał w meczu Młodej Ekstraklasy, to ta osoba zagra. Jeżeli nie, naprawdę są następni chłopcy, którzy po prostu mają grać jak najwięcej, bo, bo dzięki temu będą czynić postępy, a to, to jest najważniejsze.
Macie dokładnie taki sam, taki sam bilans jak Górnik Zabrze, czyli zapowiada się wyrównane spotkanie i znając charakter zespołów ze Śląska chyba będzie zacięty mecz.
Na pewno tak. Tu jest mecz meczowi nierówny. Tak, tak jak sam wspomniałeś, zależy, jaki Górnik składem wystąpi. Jeżeli da paru zawodników z pierwszego zespołu, no to może być to przeciwnik dużo silniejszy. Jeżeli nie da, może być no na pewno w jakimś stopniu może osłabiony, ale to, to, to pokaże te dziewięćdziesiąt minut w Zabrzu, czy to będzie słaby przeciwnik, czy silny. Tak więc jak, jak mnie spotkasz w poniedziałek, to ci powiem, czy to był mocny przeciwnik, czy nie. A jak był słaby i z nami wygrał, to znaczy, że my byliśmy słabsi.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. <laughs>